Rowerek, mój rowerek, jadę nim na spacerek. Z mamą, tatą poprzez las. Na rowerku spędzam czas.
Już szóstego września. Pogoda ciągle dopisuje. Fajna letnia pogoda. Jedziemy dalej. Dziś plan ambitny. Rozmienić sto kilometrów. I jedziemy w kierunku Oleśnicy, potem Trzebnica, Oborniki Śląskie. A co się wydarzy, to zobaczymy. Salon Opla i Chevroleta. Fajne fury tu stoją. Proszę. I trochę koni pod maseczką. O, osiemset. O, jakiś zakład przetwórczy drewna. Oj, zapas niesamowity. Borowa Oleśnicka. Stawy. O, i widać łagotków trochę. A tu fajna, zacieniona droga. I jesteśmy w ryneczku Borowej. Proszę bardzo. Tu kiedyś była masarnia, a teraz jakiś warsztat samochodowy. Pozdrowienia dla Marka. A vis-a-vis była knajpka Borowianka. No, w tej chwili jest tu już troszkę standard lepszy. Oleśnicę zostawiamy po prawej stronie. To to miasto tak na horyzoncie. A kierujemy się teraz na Trzebnicę. O, już widać jesień. Wszystko prawie pokoszone. A tu jeszcze ziemniaki do wykopania zostały. Jedziemy. Czuć już jesień. MacGyver mnie minął. W Dobroszycach jestem. Dobroszyce. Kościół. I tu jest też ośrodek Caritasu. Zobaczymy, co da się tutaj zobaczyć. Ciekawy ceglany kościół. Szkoda tylko, że nie można wejść do środka i zobaczyć, jak wygląda w środku.
No i widać niesamowicie duży ten ośrodek Caritasu. No i jesteśmy w centrum Dobroszyc. Ciekawy, małomiasteczkowy klimat. Siekiera, siekiera! Siekierowice. Strasznie groźnie brzmiąca nazwa. Ale udało się bez problemu przejechać. Mękarzowice. Nazwa adekwatna do drogi, jaka tu prowadzi. Męka. Miejscowość Łuczyna. Oj, chyba już południe biją. Figurka Jadwigi Śląskiej. Już okolice Trzebnicy. Premie górskie się zaczynają. Było pod górę, teraz z góry. I połowa trasy, pięćdziesiąt kilometrów zaliczone. Zabonia, proszę bardzo, kilka starych beczek po oleju i gotowy traktor. No może nie tak będzie jeździł jak ten. I już jesteśmy w Trzebnicy. Trzebnica. Sanktuarium Świętej Jadwigi Śląskiej. Sarkofag Świętej Jadwigi. O kurczę, zwolnij Jurek, co jest? Okolice Obornik Śląskich. Droga wiedzie przez las. Bardzo fajnie tu. Piękne konisie. O, jakie ładne konisie. Zbliżamy się do Pęgowa, a na horyzoncie dostrzegalnia pożarowa zajączków. Zobaczycie, jak mieszkańcy tej miejscowości uwielbiają swego zwierzaczka. Jaki piękny pomnik. Zobaczcie, jaki ładny ma kołnierzyk. I kolejny przykucnął przy znaku.
Tak jak my we Wrocławiu mamy krasnale, tak w Zajączkowie mają zajączki. I to już byłby prawie koniec. sto kilometrów zrealizowane. Może wielkich odkryć turystycznych nie było, ale fajna wycieczka. I jak zwykle, jak się podobało, proszę lajki, subskrypcje i do zobaczenia przy następnej okazji.